Mieliśmy pójść do kina. Wybacz, nie pójdę dziś. W mroku zasiądę do pianina. W przestrzeń pobiegnie myśl. Małe kino, czy pamiętasz małe nieme kino? Na ekranie Rudolf Valentino, a w zacisznej loży ty i ja.
Wszystkim studentom, tym obecnym i przyszłym, życzę, aby mogli korzystać z kultury studenckiej takiej, jaka jest na naszej uczelni, bo jest wyjątkowa.
Na
Drugiej takiej arki nie ma w całej Polsce. Takiej kultury studenckiej na takim poziomie, gdzie po dzień dzisiejszy odbywają się turnieje artystyczne, M P K S Klamka, nie ma nigdzie, na żadnej innej uczelni. To, co stworzyliśmy, trwa do dnia dzisiejszego, a to tak naprawdę dzięki studentom, tym studentom, którzy, tak jak i ja między innymi, zechcieli się zaangażować i tworzyć tę kulturę studencką, a także dzięki władzom, które pozwoliły nam, aby ta kultura studencka wyglądała w taki sposób, w jaki wygląda do dnia dzisiejszego. Serdecznie dziękuję całej kapitule, ale dziękuję również wszystkim studentom, tym byłym, obecnym i przyszłym, bo tak naprawdę kultura studencka bez was nie istniałaby. Dziękuję serdecznie.
Przez sześćdziesiąt pięć lat byłem bardzo, bardzo ściśle związany z kulturą studencką. No i miałem na swojej drodze bardzo wspaniałych ludzi, mianowicie wspaniałych rektorów, którzy kulturę studencką uznawali za bardzo, bardzo ważną, jak profesor Rübenbauer, profesor Kubica i potem rektorzy Janusz Żmija, Włodek Sady i obecny rektor, gdzie kultura studencka jest ich oczkiem w głowie i dzięki temu możemy się tu spotykać we wspaniałych warunkach. Dziękuję bardzo wszystkim tym, z którymi mogłem współpracować. Dziękuję bardzo i życzę dalszych sukcesów w kulturze studenckiej naszej uczelni.
Najwięcej jednak daje satysfakcji, że jak patrzymy, że z tej młodzieży, która studiowała na tej uczelni, wyrastają wielkie postacie.
Panie wojewodo, myślę o panu też w tym momencie. <laughs> Bo liczę, liczę, że opatrzność pana wyprowadzi jeszcze wyżej po prostu. Nie tam do góry, tylko to do Warszawy, ale, ale będzie szkoda, że pan po prostu normalnie stąd odejdzie, bo ta Małopolska kwitnie, jest wspaniale. Wszystkiego dobrego dla was. Kultura niech się trzyma, niech to funkcjonuje dobrze. No i wiwat Akademia.
Kultura jest przestrzenią do porozumienia się, do tworzenia jednej społeczności akademickiej. I muszę zapewnić w imieniu pana rektora Tabora, swoim pozostałych prorektorów, że na pewno będziemy dalej wspierać kulturę studencką, w tym takie wspaniałe inicjatywy jak ta dzisiejsza uroczystość.
Czasami się mnie ludzie pytają, czemu ty z uporem maniaka, jak sobie czasem upatrzysz jakiegoś młodego człowieka, to inwestujesz w niego, nie patrząc na koszty i konsekwencje, chronisz go i dajesz mu szansę, a potem cieszysz się jak głupi, jak widzisz jego sukcesy. Proszę Państwa, ja to robię dlatego, że ktoś kiedyś właśnie tak zachował się w stosunku do mnie. Dzięki temu ja dziś jestem tu, gdzie jestem. I tym człowiekiem jest właśnie pan profesor Janusz Żmija, za co mu będę dozgonnie wdzięczny i zawsze w mojej życzliwej pamięci ten czas pozostanie. Chyba my wszyscy absolwenci tak mamy, że człowiek z uczelni może wyjść, ale uczelnia z człowieka nie wyjdzie nigdy. I jak tak dzisiaj patrzę, z kim ja tu dziś przyszedłem. <laughs> Mój dyrektor biura absolwent, moja asystentka Zuzia, studentka Uniwersytetu Rolniczego, tylko Jasiu, fotograf, się wyłamał, ale popracujemy nad nim. Dziękuję bardzo.